Hola chicos, w tym odcinku zabierzemy Was nad jezioro Atitlan,
Wulkan Chicabal oraz Santa Maria,
a następnie razem z nami udacie się na wysokość trzy tysiące dziewięćset siedemdziesiąt metrów,
czyli Acatenango, z którego możemy zobaczyć i podziwiać najbardziej aktywny wulkan na świecie, El Fuego.
To co, lecimy! No i doszliśmy do jeziora Chicabal. Jest to jezioro, które powstało wewnątrz krateru. Nie można się tutaj kąpać, ponieważ, co zresztą słychać, stanowi ono swego rodzaju miejsce kultu dla etnicznych grup lokalnych tutaj. I oto lecimy na wulkan Santa Maria, który znajduje się na wysokości około trzy tysiące osiemset, więc jest dosyć wysoko, ale droga wiedzie poprzez takie piękne ścieżynki jak ta. Jesteśmy nieco spóźnieni co do tego, co sobie założyliśmy, ponieważ kursujący autobus zajechał jeszcze do wulkanizatora, gdzie spędziliśmy tam dwadzieścia pięć minut, bo musieli załatać oponę i dopiero ruszyliśmy dalej w drogę. E, uprawia się tutaj, z tego co widzę, cebulę, szczypiorek, kukurydzę. Co tam jeszcze było, Ewcia?
Kabaczki, cukinie. O, niebieskie ptaszki, widzisz? Może to są te kecale?
Niebieski ptaki kolce? Ty faktycznie jakie ładne.
Ale ładne. Tak, na pewno ziemniaki yy, i marchewki.
A tam jest szczyt, gdzie zmierzamy na aktywny wulkan. So many restrictions. Na przykład nie można wprowadzać tu swojej krowy, nie można używać maczety.
A nie, nie można pić alkoholu.
Co? Nie można używać broni. Cholerka. No dobra, no zdecydowaliśmy się generalnie na przewodnika, żeby się tutaj nie zgubić. Oto on, poznajcie Felka. Feluś. Felek. Felek. Idziesz z nami? Idziesz z nami? Tak? Tak? Idziemy do góry? Co? Idziemy do góry? Chyba tak.
dwudziestopięcioprocentowa naleweczka z hibiskusa. Wypita na szczycie wulkanu. Smakuje najlepiej. Podobno. Musimy to sprawdzić. Ewcik, czyń honory. Głęboki bukiet. Zachodni stok.
Jamajki?
Kolejną atrakcją, jaką odwiedziliśmy, było jezioro Atitlan, otoczone przez trzy wulkany. Wokół jeziora jest kilka miasteczek. My zatrzymaliśmy się w Santa Cruz, do którego można dopłynąć jedynie łodzią.
Time to jump, time to scream, can we act like fools? I deserve a little bit of fun. You and I until the sun comes up. I deserve a little bit of fun. Let me feel a million pretty sparks. Make me forget everything that haunted me at night. If you're here next to me.
Dzisiaj zamówiliśmy sobie na obiad quesadillę. Ja mam quesadillę z warzywami i z serem, do tego jest sałatka. A Piotrek sobie zamówił nachosy. Takie tutaj są dosyć popularne, czyli nachosy, do tego jest ser i jakieś dodatki, często też jest mięso. Teraz akurat wersja wege.
I deserve a little bit of fun. You and I until the sun comes up. I deserve a little bit of fun. Let me feel a million pretty sparks.
No to zaczyna się nasza amerykańska przygoda z wejściem na wulkan. Hmm. Dostaliśmy czapeczki, jedzenie, rękawiczki. Tylko nie wiemy, gdzie to wszystko powkładać. Dobra, można się spodziewać, że jak są trudne początki, to będzie tylko lepiej. Idziemy z naszym przewodnikiem Jose na górę. Ledwo co zaczęliśmy, już jest takie strome podejście.
Jesteśmy wyposażeni w kijki. Dali nam też paczki z jedzeniem. Zupełnie się nie spodziewaliśmy tego, że będziemy musieli je nosić. I nikt nam nie powiedział, żeby mieć miejsce na to w plecaku. Więc to było trochę niemiłe zaskoczenie. No ale co tam. Próbujemy do góry. O tam. Generalnie idzie się bardzo przyjemnie, tylko biorąc pod uwagę to, że trzeba wszystko wnieść na górę łącznie z czteroma litrami na osobę wody, no to robi się nieco ciężej. Huh. Ale mamy kijaszki jak Mojżesz. No i lecimy. W tym miejscu, gdzie tutaj jest znak, co prawda ja stoję po drugiej stronie, ale tam też kończy się droga na wulkan. Jest to punkt widokowy dla osób, które nie idą później na kamping, a my zmierzamy na kamping, więc idziemy dalej. No przepiękne jest. No sami zobaczcie.
Trochę inaczej to wygląda jak na y, Santa Marii.
Santa Maria, no.
Y, ta przyroda jest trochę inna, bo, bo tam wyglądało trochę jak u nas w Polsce, jak się szło tym lasem, ale tutaj jakoś tak jest faktycznie egzotyczniej.
Przyroda jest inna i... Mhm. Mhm. Czuć ten klimat.
<laughs>
A dodatkowo droga nie jest kamienista, tylko cały czas taka piaszczysto-szutrowa, można powiedzieć. No i lecimy, a tam leci Jose. Kurde, ten to skika jak kuska tutaj. Uff. Tutaj sobie śpimy. To jest nasz kamp. Nieco prowizoryczny. Ale dobra, na razie jesteśmy sami. Pokażę wam jak w środku. Czy jest tam cholernie ciemno. Może nie będę. O, <laughs> jest tam Ewcik z tyłu. Są materacki, śpiwory. Wszystko wielokrotnego użycia. <laughs> Idziemy właśnie po drewno do lasu, żeby było nam cieplutko, żebyśmy mogli długo oglądać i podziwiać wulkan. No jesteśmy tutaj w lesie. Jose z jego przyjaciele amigo. <laughs> Szukamy drzewa. Będziemy brać takie kawałki drzewa na ognicho. Ewcia została przy namiocie. O, ale chłopaki mają siłę. Zobaczcie, chłopaki tutaj wiążą sobie drewno i będą to nieść jakoś jakąś swoją techniką.
¿Ya?
Ja mam poquito,
Poquito, sí, eso.
no grande, <laughs> ale chciałem pomóc.
Lo grande. Fuerte, fuerte.
Wow.
Muy bien, amigo. Vamos.
Vamos. Ale ja też daję radę, co nie?
O ja!
Mira, mira la lava.
Wow! O! Ale pierdyknęło. Ale się przestraszyłem się. Witamy Was ze szczytu Acatenango. Jesteśmy tutaj z naszym przewodnikiem Jose. Weszliśmy o czwartej nad ranem, a za mną jest aktywny wulkan Fuego, który notorycznie co jakieś dziesięć piętnaście minut wybucha z różnym rozmachem. Czasem zdarza się, że z ogromną ilością lawy, czasami tak jak teraz, z malutkim dymkiem. Ale no, wygląd jest... Widoki są tutaj obłędne. Jeszcze zrobiliśmy photo session z flagą. Tadam. Patrzcie, jak pięknie. Leci! Dobra, robimy test, kto ma więcej piasku w bucie. Ostatnim razem ja wygrałem. Ja wygrywam wszystkie nasze mini challenge.
Szczególnie gry w karty.
<laughs> No, gry w karty akurat przegrywam. Notorycznie.
Ej, czekaj.
Bęben maszyny losującej jest pusty. Prosimy o zwolnienie blokady. Wow. Wygrałem. O! Ty tam podsypałaś sobie chyba. Wow, ale tu pięknie.
Somewhere unseen. It got a little longer, so it seems.
I burned out, so to speak. Now come a little closer. I feel a little light in the light track. I felt a bit of bad, but I came back. There's still a little light in the light crack. There's still a bit of good, so good. And I know just what to say.